Jakub Kornhauser, młodszy brat Agaty Kornhauser-Dudy, rzadko zabiera głos publicznie, ale gdy już to robi, jego słowa przyciągają uwagę mediów. Choć prywatnie nie zrywa więzi z siostrą, nie kryje dystansu do politycznych decyzji podejmowanych przez jej rodzinę. W ostatniej rozmowie z Gazetą Wyborczą szczerze opowiedział o swojej relacji z siostrą i o tym, jak postrzega prezydenturę Andrzeja Dudy. Jakub Kornhauser jest poetą, tłumaczem i doktorem nauk humanistycznych. Choć dzieli ich 12 lat różnicy, zawsze pozostawali sobie bliscy. Przyznał jednak, że nie był zachwycony, gdy Agata przeniosła się do Warszawy po wyborze Andrzeja Dudy na prezydenta. Cytując jego słowa: nie chciałem, żeby moja siostra wyjechała z Krakowa, bo wiem, jak kocha Kraków, swoją pracę w szkole i jak obco czuje się w Warszawie. Pokazuje to ich rodzinne przywiązanie do rodzinnego miasta i codzienności, którą musiała porzucić. Jakub Kornhauser wielokrotnie podkreślał, że różnią się z siostrą poglądami politycznymi i religijnymi. Mimo to zachowali rodzinne relacje. Brat pierwszej damy tłumaczy, że milczenie Agaty Dudy w sprawach publicznych nie jest dla niego zaskoczeniem. Jak mówi, Agata unika wypowiedzi politycznych, bo polityką się nie interesowała. Poglądy miała umiarkowane we wszystkich sprawach. To tłumaczenie odpowiada na częste pytania, dlaczego pierwsza dama rzadko zabierała głos w najważniejszych dyskusjach społecznych. Jakub Kornhauser nie ukrywa, że jego pogląd na temat Andrzeja Dudy bardzo się zmienił. Przyznaje wprost, że jest rozczarowany jego prezydenturą. Początkowo uważał go za człowieka samodzielnego i otwartego, ale z czasem jego obraz się zmienił. W wywiadzie powiedział: uważałem, że to jest samodzielny, racjonalnie myślący człowiek. Poglądy ma konserwatywne, ale nie zamordystyczne. Sądziłem, że będzie w stanie postawić na swoim. Jednocześnie dodaje, że w pewnym sensie mu współczuje. Widzę, jak on się męczy. Mam wrażenie, że został ubrany w buty, w których nie chciał się znaleźć. Ta wypowiedź pokazuje nie tylko krytykę, ale też pewne zrozumienie wobec trudnej roli głowy państwa. Jakub Kornhauser pozostaje jednym z nielicznych członków rodziny, którzy publicznie dystansują się od polityki Pałacu Prezydenckiego. Jego słowa pokazują, że nawet w jednej rodzinie mogą istnieć duże różnice światopoglądowe i że można o nich mówić szczerze, ale z szacunkiem. A co ty sądzisz o słowach Jakuba Kornhausera? Czy pierwsza dama powinna częściej zabierać głos? Zachęcam cię, żeby podzielić się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chcesz być na bieżąco z podobnymi tematami, koniecznie zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek.